Chłodzenie kostki lodem od razu po skręceniu.
pięć na dziesięć. Lód może chwilowo zmniejszyć obrzęk, ale nie przyspiesza regeneracji. Najważniejsze to szybki powrót do delikatnego ruchu, a nie samo chłodzenie.
Założenie gipsu albo szyny na kilka dni.
dwa na dziesięć. Unieruchomienie ma tylko sens przy poważnym uszkodzeniu więzadeł. W większości przypadków dużo lepsza będzie wczesna mobilizacja i obciążanie w granicach bólu.
Spanie z nogą na podwyższeniu po urazie.
sześć na dziesięć. Działa tylko na zmniejszenie obrzęków w pierwszych godzinach, ale nie ma sensu robić z tego rytuału przez tydzień. To tylko dodatek, a nie podstawa leczenia.
Ćwiczenia mobilizujące staw skokowy w pierwszych dniach po urazie.
dziewięć na dziesięć. Delikatny ruch poprawia krążenie i przyspiesza regenerację tkanek. Ważne, żeby to były ruchy w granicach bólu.
Przysiady z ciężarami po skręceniu kostki.
trzy na dziesięć, jeśli są robione za wcześnie. Dopiero gdy odzyskasz stabilność i kontrolę, jest sens wchodzić na większe obciążenia. Lepiej zacząć od odbudowy kontroli, propriocepcji i balansu.
Ćwiczenia na boso w rehabilitacji kostki.
siedem na dziesięć. Dobre narzędzie, jeśli masz już fundamenty. Najpierw naucz kostkę obciążania i stabilizacji bez pomocy niestabilnego podłoża, a w drugiej kolejności próbuj ćwiczeń na boso.
Obserwowanie trenera Ławrynowicza.
dziesięć na dziesięć. Najlepsze rozwiązanie, jeśli chcesz powrócić do sprawności po kontuzji.